To był nasz chyba najdłuższy dzień w Nowym Jorku, czyli zapraszam Was do spędzenia z nami ostatniego dnia. Zaczęliśmy z grubej rury, bo pojechaliśmy od razu na lotnisko, ale lotnisko helikopteru. Tam zjedliśmy sobie szybkie śniadanko, potem mieliśmy szybkie szkolenie, co, jak wygląda, co można, czego nie można i tak dalej. Pozapinali nas w takie specjalne szelki, zabrali nam telefony i wpięli je w takie uchwyty, które również były do nas przypięte, no i ruszyliśmy do helikoptera. Tutaj ekscytacja naprawdę była ogromna. I właśnie tak sobie rozmawialiśmy, że każdego kolejnego dnia przebijaliśmy ten poprzedni i codziennie robiliśmy coraz to lepsze rzeczy. I dobrze, że lot helikopterem wypadł nam ostatniego dnia, bo naprawdę było to niesamowite przeżycie. Top 1 po prostu chyba wydarzenie w życiu i ciężko będzie to przebić. Adam w ogóle na helikopterze przypomniał sobie, że ma lęk wysokości, a ja za to miałam totalną ekscytację i frajdę przez cały lot. Więc dla mnie to w ogóle spełnienie marzeń był sam ten lot helikopterem, a to jeszcze zrobiliśmy nad Nowym Jorkiem, więc już w ogóle wow. No ale dobra, lot się skończył, więc czas ruszać dalej. Podjechaliśmy kawałek autobusem, kupiliśmy napoje w Starbucksie i przez chwilę chillowaliśmy sobie z takim pięknym widokiem na Manhattan. Później zahaczyliśmy o Apple Store i Adamowi w końcu udało się kupić telefon, a ja w tym samym czasie zrobiłam ostatnie zakupy w Sephorze. No i w tym Apple Store zeszło nam naprawdę kilka godzin, bo Adam musiał przerzucić wszystko z jednego telefonu na drugi, więc jak tylko udało się stamtąd wyjść, to ruszyliśmy na Chinatown i właściwie dziś oprócz tego śniadania przed lotem helikopterem z samego rana nie jedliśmy nic, więc byliśmy okropnie głodni i poszliśmy do takiej polecanej knajpki. Niestety nazwy nie powtórzę, ale udało się wziąć na wynos i zjedliśmy z takim fajnym widokiem w parku. Po Chinatown od razu ruszyliśmy do Little Italy i Soho, czyli kolejne nowojorskie dzielnice. I mimo że zaczęło się ściemniać, to my się nie poddaliśmy, bo jeszcze mieliśmy kilka punktów do odhaczenia, a skoro to był nasz ostatni dzień, no to szkoda by było tego odpuścić. No i dotarliśmy do Little Island. I zobaczcie, jaki tu był widok na miasto, no naprawdę coś niesamowitego. Na początku byliśmy trochę źli, że nie zobaczyliśmy tego za dnia, tylko już wieczorem, jak było ciemno, ale powiem wam szczerze, że w sumie to miejsce miało jakąś fajną magię w sobie wieczorem. Potem od razu wskoczyliśmy na High Line, czyli taką trasę kilka metrów nad Nowym Jorkiem, zbudowaną na starej linii kolejowej. Zobaczcie w ogóle, jaki tu był brokat. No i na końcu High Line jest budynek The Vessel, czyli to, co właśnie widzicie. I wśród mieniących budynków naprawdę robiło to wielkie wrażenie. Nasze nogi już trochę odmawiały posłuszeństwa, więc ruszyliśmy na metro i pojechaliśmy do centrum. Tam szybki target i ostatnie zakupy. No i dotarliśmy do Times Square po raz ostatni. Od Times Square się zaczęło i na Times Square się kończy. Tutaj chwilę sobie siedzieliśmy i żegnaliśmy się z miastem. I na sam koniec, mimo że nie byliśmy już głodni, to zahaczyliśmy jeszcze o Raising Cane's, bo tyle o tym gadaliśmy, że musimy to spróbować. Także to tyle. Później wróciliśmy już do motelu.